Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak niektórym ludziom udaje się zorganizować dom w zaledwie kilka minut, podczas gdy ty spędzasz godziny, próbując posprzątać jeden pokój? Otóż istnieje prosty sekret, który odmienił życie wielu osób i dziś go wam zdradzę. Mam na myśli trik z dwoma koszami. Technikę tak praktyczną, że będziecie się zastanawiać, dlaczego nie zaczęliście jej stosować wcześniej. Znacie to uczucie, gdy patrzycie na bałagan w pokoju i nie wiecie, od czego zacząć? Ta sterta porozrzucanych rzeczy, która wydaje się nie mieć końca? To się dziś skończy. Wystarczy dwa kosze i piętnaście minut, a szybko i bezstresowo uporządkujecie każde pomieszczenie w domu. I słuchajcie, nie przesadzam. Ta technika naprawdę działa i jest tak prosta, że nawet ci, którzy nie mają cierpliwości do organizacji, będą w stanie ją zastosować. Co najważniejsze, nie musicie kupować niczego drogiego ani poświęcać na to zbyt wiele energii. To tylko dwa proste kosze, które prawdopodobnie już macie w domu i sprytna strategia, której zaraz was nauczę. Jeśli zostaniesz ze mną do końca tego filmu, odkryjesz nie tylko, jak korzystać z tych dwóch koszyków, ale także wszystkie sekrety utrzymania porządku w domu bez marnowania cennego czasu. Przygotuj się, bo transformacja zaczyna się teraz. Wskazówka jeden. Zrozum moc dwóch koszyków. Przede wszystkim musisz zrozumieć, dlaczego dwa kosze robią taką różnicę. Klucz jest prosty. Jeden kosz jest na rzeczy, które pozostają w pokoju, który organizujesz, a drugi na rzeczy, które należą do innych części domu. Wydaje się to banalne, ale to właśnie ta prostota sprawia, że jest tak skuteczne. Co się dzieje, gdy zaczynasz sprzątać bałagan w pokoju bez systemu? Bierzesz przedmiot, przenosisz go na odpowiednie miejsce, wracasz, bierzesz kolejny, zabierasz go ponownie i tak dalej. W końcu spędzasz mnóstwo czasu na chodzeniu po całym domu, a nawet nie skończyłeś porządkować. Dzięki dwóm koszom eliminujesz to niepotrzebne chodzenie tam i z powrotem. Po prostu podnosisz każdy przedmiot i wkładasz go do odpowiedniego kosza. Rzeczy, które tam pozostają, trafiają do pierwszego kosza. Te, które muszą trafić do innych pomieszczeń, trafiają do drugiego. Następnie, gdy skończysz segregować wszystko, robisz jedno okrążenie po domu, odkładając przedmioty z drugiego kosza na ich miejsce. Oszczędza czas, energię i, uwierz mi, również cierpliwość. Kolejny ważny szczegół. Wybieraj kosze, które łatwo uniesiesz. Nie ma sensu sięgać po te wielkie i ciężkie. Najlepiej, żeby były średniej wielkości, lekkie i wygodnie mieściły się w ramionach.
Mogą to być kosze na pranie, plastikowe pudełka do przechowywania, a nawet wytrzymałe torby. Ważne, żeby działały. I wiesz co jeszcze? Ta technika nie sprawdza się tylko wtedy, gdy w domu panuje bałagan. Możesz jej używać codziennie, aby wszystko było na swoim miejscu, z dużo mniejszym wysiłkiem. Wskazówka dwa. Wybierz pokój, który jest najbardziej potrzebny. Skoro rozumiesz już koncepcję, przejdźmy do praktyki. Pierwszym krokiem jest wybór pokoju, który chcesz uporządkować. A oto cenna wskazówka. Zacznij od najbardziej zagraconego pomieszczenia lub tego, które najbardziej ci przeszkadza. Znasz ten pokój, który stał się schowkiem, albo salon, w którym wszyscy rzucają rzeczami po powrocie do domu. To jest twój cel. Rozpoczęcie od najbardziej problematycznego miejsca przynosi niesamowite poczucie zwycięstwa i motywuje do dalszych działań. Kiedy widzisz, że przestrzeń, której nie dało się uporządkować, staje się uporządkowana w ciągu kilku minut, twój umysł rozumie, że warto i że jesteś w stanie to zrobić. Ale uważaj, nie próbuj od razu posprzątać całego domu. To częsty błąd, który sprawia, że wszyscy są zmęczeni i zniechęceni. Skup się na jednym pomieszczeniu naraz. piętnaście minut w jednym miejscu. Odpocznij trochę, jeśli to konieczne, a następnie przejdź do następnego. W ten sposób szybko zobaczysz rezultaty i nie poczujesz się przytłoczony. Jeszcze jedno. Zanim zaczniesz, usuń wszystko z podłogi i powierzchni, które ci przeszkadzają. Nie musisz jeszcze odkładać rzeczy na miejsce. Po prostu odstaw je na bok, aby mieć przestrzeń do pracy. W razie potrzeby przesuń je w kąt. Ważne jest, aby mieć wolną drogę do manewrowania dwoma koszami. Umieść kosze strategicznie w pokoju, najlepiej przy drzwiach lub na środku, gdzie będziesz mieć do nich łatwy dostęp. Nie chowaj ich za łóżkiem ani w trudno dostępnym kącie. Trzymaj wszystko w zasięgu ręki, aby przyspieszyć proces. Im bardziej praktyczny jest Twój system, tym szybciej skończysz i tym lepszy będzie rezultat. Wskazówka trzy. Podziel wszystko na kategorie mentalne. Teraz nadchodzi moment, w którym wiele osób się gubi, ale nie popełnisz tego błędu, ponieważ nauczę Cię dokładnie, jak to zrobić. Kiedy zaczynasz zbierać porozrzucane przedmioty, musisz mieć w głowie kilka prostych kategorii. Nie ma potrzeby komplikowania, po prostu pomyśl tak. Czy to należy do tego pokoju, czy gdzie indziej? To wszystko, co musisz na początku zdecydować. Podnieś przedmiot, spójrz na niego i zadaj sobie pytanie, czy należy do tego pokoju, czy do innego? Jeśli odpowiedź brzmi, że należy do tego, ląduje w pierwszym koszyku. Jeśli należy do innego, ląduje w drugim. To takie proste. Nie łam sobie głowy, do której szuflady go włożyć, ani czy złożyć go w ten czy inny sposób. Możesz to później wymyślić.
Teraz to tylko kwestia segregowania. Ta technika działa, ponieważ nie grzęźniesz w drobnych, czasochłonnych decyzjach. Utrzymujesz rytm, podnosisz rzeczy i je segregujesz, a praca płynie naturalnie. Po kilku minutach zobaczysz, że oddzieliłeś praktycznie wszystko, a pokój wygląda na o wiele bardziej uporządkowany. Niektórzy wolą układać stosy na podłodze zamiast używać koszy, ale ja tego nie polecam. Stosy mieszają się, przez przypadek na nie nadepniesz i znowu zrobi się bałagan. Z koszami wszystko jest uporządkowane, oddzielone i łatwe do transportu. I jeszcze jedna zaleta. Możesz w każdej chwili przerwać i wrócić później, nie tracąc już wykonanej pracy. Kosze czekają, każda rzecz na swoim miejscu. Zanim jednak przejdę do reszty wskazówek, zrób to. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych filmów z trikami, które ułatwią Ci życie. Zostaw komentarz poniżej, gdzie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd jesteś i wymieniać się z Tobą pomysłami. Przejdźmy teraz do kolejnych wskazówek. Wskazówka cztery. Zawsze zaczynaj od podstaw. Oto złota zasada, która robi ogromną różnicę. Zawsze zaczynaj od podłogi. Dlaczego? Ponieważ czysta, uporządkowana podłoga daje natychmiastowe poczucie porządku. Kiedy patrzysz i widzisz wyłaniającą się podłogę, twój umysł się relaksuje i czujesz, że poczyniłeś znaczne postępy. Ponadto dzięki czystej podłodze możesz się lepiej poruszać i pracować szybciej. Weź więc pierwszy kosz i zacznij zbierać wszystko z podłogi. Ubrania, buty, zabawki, książki, piloty, cokolwiek znajdziesz. Segreguj zgodnie z zasadą, której cię nauczyłem. Zostań tutaj lub idź gdzie indziej. Pracuj na małych obszarach, jeśli pokój jest duży. Na przykład zacznij od rogu pokoju i stopniowo wychodź. Nie próbuj robić wszystkiego naraz. Pracuj etapami, zawsze pozostając skupionym. I nie rozpraszaj się teraz innymi rzeczami. Jeśli znajdziesz stare zdjęcie lub przedmiot, który przywołuje wspomnienia, spójrz na niego później. Teraz jest czas na organizację, a nie na wspomnienia. Utrzymuj stałe tempo, ale się nie spiesz. piętnaście minut to wystarczająco dużo czasu, jeśli nie będziesz się ciągle zatrzymywać. Podnosząc przedmioty z podłogi, zdasz sobie sprawę, że wiele z nich tam leżało, bo po prostu nie miały wyznaczonego miejsca. To kolejna ważna lekcja płynąca z tej techniki. Pomaga ona zidentyfikować przedmioty, które potrzebują stałego miejsca w domu. Po uporządkowaniu rzeczy będziesz w stanie wyznaczyć dla nich konkretne miejsca i zapobiec ponownemu bałaganowi.
Wskazówka pięć. Następne są powierzchnie ataku. Skoro podłoga jest już czysta, czas zająć się powierzchniami. Mam na myśli stoły, komody, szafki nocne, blaty, półki. Wszystko, na czym gromadzą się przedmioty. Te miejsca są mistrzami w gromadzeniu rzeczy, których nie powinno tam być. Zastosuj tę samą technikę, co w przypadku koszy. Weź każdy przedmiot, zdecyduj, czy go zostawić, czy wyrzucić i umieść go w odpowiednim koszu. Zdziwisz się, ile rzeczy gromadzi się na tych powierzchniach, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Stare papiery, niedziałające długopisy, puste opakowania, przedmioty, których nikt nie używał od miesięcy. Wykorzystaj tę chwilę, aby pozbyć się również tego, czego już nie potrzebujesz. Jeśli coś jest zepsute, zbyt stare lub nawet nie pamiętasz, do czego służy, odłóż to na bok i wyrzuć lub oddaj. Nie potrzebujesz teraz trzeciego kosza. Po prostu zostaw to w osobnym kącie, który możesz wyrzucić później. Czyszczenie powierzchni daje niesamowite poczucie porządku i czystości. Kiedy stoły i meble są czyste, pomieszczenie wydaje się jeszcze większe i bardziej przestronne. Co więcej, sprzątanie po wszystkim jest o wiele łatwiejsze, ponieważ można je wytrzeć bez konieczności unikania mnóstwa rzeczy. Dodatkowa wskazówka. Po uporządkowaniu staraj się, aby te powierzchnie były zawsze czyste lub żeby znajdowało się na nich jak najmniej przedmiotów. Zostaw na meblach tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Resztę przechowuj w szufladach lub szafkach. Dzięki temu bałagan nie będzie się ponownie gromadził, a wszystko będzie o wiele bardziej uporządkowane i funkcjonalne. Wskazówka sześć. Przechowuj przedmioty z pierwszego koszyka. Skoro już wszystko posegregowałeś, czas to odłożyć. Zacznij od pierwszego koszyka, tego z rzeczami, które pozostają w pokoju. Weź każdą rzecz i odłóż ją na właściwe miejsce. Jeśli to ubrania, włóż je do szafy lub szuflady. Jeśli to książka, połóż ją na półce. Jeśli to pilot, połóż go obok telewizora i tak dalej. Ważne jest, aby wszystko miało swoje miejsce. Jeśli zauważysz, że jakiś przedmiot nie ma stałego miejsca, określ je teraz. Może to być konkretna szuflada, małe pudełko, półka. Ważne, aby od teraz ten przedmiot zawsze miał to samo miejsce. To znacznie ułatwia odkładanie rzeczy, a także ich znalezienie, gdy będziesz ich ponownie potrzebować. Pracuj w sposób zorganizowany, nie chwytaj niczego na chybił trafił. Posługuj się kategoriami. Najpierw odłóż wszystkie ubrania, potem książki, potem drobne przedmioty i tak dalej. To przyspiesza i usprawnia proces. I nie zapomnij zamknąć szuflad i drzwiczek szafek po skończeniu.
Pozostawienie wszystkiego otwartego daje wrażenie bałaganu, nawet gdy wszystko jest uporządkowane. W ciągu kilku minut całkowicie opróżnisz pierwszy kosz, a pokój będzie praktycznie gotowy. Uczucie, gdy widzisz, że przestrzeń, której wcześniej nie dało się posprzątać, teraz jest uporządkowana, jest cudowne i napełnia cię energią do dalszego działania. Wskazówka siedem. Rozłóż przedmioty w drugim koszyku. Teraz czas na oszczędność czasu. Rozłożenie przedmiotów z drugiego koszyka. Weź ten koszyk i zrób jeden obieg wokół domu, odkładając każdy przedmiot na jego pierwotne miejsce. Nie ma potrzeby wielokrotnego chodzenia. Nie ma potrzeby ciągłego chodzenia tam i z powrotem. To po prostu jeden dobrze zaplanowany obieg. Zacznij od najbliższych pomieszczeń i przesuwaj się w górę. Na przykład, jeśli uporządkowałeś sypialnię, najpierw przejdź do łazienki obok, potem do salonu, a na końcu do kuchni. Odkładaj każdy przedmiot na swoje miejsce, przechodząc przez każdy pokój. Jeśli masz kogoś w domu do pomocy, tym lepiej. Ta osoba może iść z tobą lub może być odpowiedzialna za odkładanie rzeczy, podczas gdy ty będziesz kontynuować porządkowanie innego pokoju. Praca zespołowa zawsze przyspiesza pracę. Ale nawet w pojedynkę zobaczysz, że ten krok jest bardzo szybki. W pięć minut lub mniej odłożysz wszystko, a drugi koszyk będzie pusty. I spójrz na rezultat. Uporządkowałeś cały pokój, oddzieliłeś wszystko, odłożyłeś wszystko na miejsce, a nawet odłożyłeś przedmioty w inne miejsca w domu. Wszystko to w piętnaście minut lub trochę dłużej. Niesamowite, prawda? Ta technika naprawdę działa i odmienia sposób, w jaki radzisz sobie z organizacją. Gdy już ją opanujesz, będziesz z niej korzystać cały czas, czy to przy generalnym sprzątaniu, czy przy szybkim, codziennym porządkowaniu. Zanim przejdziemy dalej, powiem Wam coś na szybko. Jeśli chcecie mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. A teraz kontynuujmy oglądanie filmu. Wskazówka osiem. Wykonaj ostateczne skanowanie. Nawet po odłożeniu wszystkiego na miejsce, zawsze warto zrobić ostatnie porządki. Rozejrzyj się uważnie po pokoju i sprawdź, czy coś nie jest na swoim miejscu, czy nie ma jakichś zapomnianych przedmiotów lub szczegółów, które umknęły uwadze. Często myślimy, że skończyliśmy, ale wciąż mamy krzywo ułożoną poduszkę, źle ułożoną zasłonę lub but pod łóżkiem. Te drobne szczegóły robią różnicę w końcowym efekcie. Wykorzystaj tę chwilę, aby trochę posprzątać.
Uporządkuj obrazy na ścianie, wyprostuj dywany, ułóż poduszki na sofie lub łóżku. To ostatnie poprawki, które zajmują tylko kilka sekund, ale sprawiają, że wszystko wygląda o wiele schludniej. A skoro już to robisz, sprawdź, czy jest coś, co wymaga prania. Brudne ubrania, ściereczki kuchenne, ręczniki do rąk. Oddziel je i zanieś prosto do pralni. W ten sposób możesz wykorzystać pęd, jaki daje uporządkowanie. To ostatnie sprzątanie to również doskonały moment, aby otworzyć okna i wpuścić świeże powietrze. Zorganizowane środowisko ze świeżym powietrzem jest jeszcze lepsze i przyjemniejsze. I uwierz mi, te detale sprawiają, że czujesz się wspaniale i jesteś dumny z wykonanej pracy. Widok wszystkiego czystego, schludnego i pachnącego to wspaniała nagroda za twój wysiłek. Wskazówka dziewięć. Miej koszyki pod ręką. Oto sekret, który zapobiegnie powrotowi bałaganu. Trzymaj oba kosze zawsze pod ręką, w łatwo dostępnym miejscu. Może to być w szafce, za drzwiami lub w jakimś dyskretnym kącie. Ważne jest, abyś wiedział, gdzie się znajdują i mógł szybko po nie sięgnąć, gdy zajdzie taka potrzeba. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ w ten sposób możesz przeprowadzić mini-organizację w ciągu tygodnia, nie czekając, aż bałagan znów się zapełni. Widzisz, że salon zaczyna się dezorganizować. Chwyć kosze i uporządkuj wszystko w pięć minut. Pokój dziecięcy zamienił się w bałagan? Chwyć kosze i szybko posprzątaj. Ta praktyczność robi ogromną różnicę w twojej rutynie. Nie musisz już czekać na weekend ani wolny dzień, żeby się zorganizować. Możesz to robić stopniowo, kiedy tylko zauważysz, że jest taka potrzeba. I spójrz, im częściej korzystasz z tej techniki, tym szybciej i bardziej automatycznie się ona staje. Nadchodzi moment, w którym nie musisz nawet dużo myśleć. Już wiesz dokładnie, co zrobić i gdzie wszystko położyć. Staje się to naturalnym nawykiem, a twój dom jest zawsze uporządkowany bez obciążenia gigantycznym sprzątaniem. Kolejna rada. Jeśli mieszkasz z innymi osobami, naucz je również tej techniki. Kiedy każdy w domu umie korzystać z obu koszy, organizacja staje się o wiele łatwiejsza i szybsza. Każdy może zająć się swoim pokojem lub wszyscy mogą pracować razem. Ważne jest, aby wszyscy byli na tej samej stronie i stosowali tę samą metodę. Wskazówka dziesięć. Uczyń z tego cotygodniową rutynę. Podsumowując praktyczne wskazówki, dam Ci klucz do utrzymania porządku w domu. Zamień trik z dwoma koszami w cotygodniową rutynę. Wybierz jeden lub dwa dni w tygodniu na szybką organizację w każdym pokoju. Mogą to być poniedziałki i czwartki, soboty lub dowolne inne dni, które najbardziej Ci odpowiadają. Liczy się konsekwencja.
Kiedy organizujesz się regularnie, bałagan nigdy nie osiąga punktu krytycznego. Zawsze jest to lekkie, szybkie sprzątanie, które cię nie męczy i nie zajmuje dużo czasu. I spójrz na różnicę, jaką to robi w twoim życiu. Nie musisz już stresować się patrzeniem na dom i widzeniem, że wszystko jest nie na swoim miejscu. Nie musisz już spędzać całego weekendu na sprzątaniu. Nie masz już wrażenia, że w domu panuje ciągły bałagan. Wszystko płynie płynniej i jest bardziej zorganizowane. Co więcej, posiadanie rutyny daje ci dyscyplinę i kontrolę nad otoczeniem. Wiesz, że co tydzień odświeżasz dom, a to przynosi spokój ducha. Nie wspominając o tym, że zorganizowany dom łatwiej posprzątać. Kiedy wszystko jest na swoim miejscu, możesz szybko odkurzyć lub umyć podłogę. Nie musisz ciągle odkładać rzeczy na miejsce. Co więcej, uporządkowany dom sprawia, że jesteś bardziej produktywny i zrelaksowany. Łatwo znajdziesz rzeczy, nie stracisz czasu na ich szukanie i dobrze się poczujesz we własnej przestrzeni. Warto wypracować sobie taką rutynę i ją pielęgnować. Czy podobała Ci się nauka triku z dwoma koszami? Jestem pewien, że tak, a jeszcze bardziej, że zaczniesz go stosować już dziś. To nie jest trudne, nie jest skomplikowane, nie zajmuje dużo czasu. Jest proste, praktyczne i naprawdę działa. Widziałeś, jak w zaledwie piętnaście minut możesz całkowicie odmienić pokój, który wcześniej był nie do zniesienia. Widziałeś, jak dwa proste kosze mogą zmienić sposób organizacji domu i znacznie ułatwić Ci życie. Sekret tkwi w systemie, w stosowaniu metody, która ma sens i oszczędza energię. Koniec z traceniem godzin na próby organizacji, nie wiedząc, od czego zacząć. Koniec z zmęczeniem i zniechęceniem w połowie. Dzięki tej technice masz kontrolę, kierunek i szybkie rezultaty, które motywują Cię do dalszych działań. Więc zdobądź dwa kosze w swoim domu już teraz i zacznij od pokoju, który najbardziej Ci przeszkadza. Będziesz zaskoczony rezultatami i będziesz chciał często z tego korzystać. I nie zapomnij podzielić się tym filmem ze znajomym lub członkiem rodziny, który również potrzebuje tej wskazówki. Pomóż im mieć bardziej zorganizowany dom i lżejsze życie. A skoro już tu jesteś, polub ten film. To naprawdę pomaga mi dostarczać Ci wysokiej jakości treści. Zanim zakończę, chcę przypomnieć o czymś ważnym. Jeśli chcesz mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu.
Warto go sprawdzić, aby odmienić swoją rutynę w praktyczny i ekonomiczny sposób. A teraz napiszcie w komentarzach, który pokój w waszym domu uporządkujecie najpierw używając tych dwóch koszyków. Jestem ciekawa. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie go teraz i aktywujcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmików z kolejnymi świetnymi poradami takimi jak ten. Buziak dla serca i do zobaczenia w następnym filmie.